Mówiłem, że nie mam daleko.
Zanim film pójdzie dalej, chciałbym najpierw zrobić krótkie wprowadzenie, jak do tego doszło. Więc spacerowałem sobie i po drodze zauważyłem jeden motocykl i nie mogłem powstrzymać się od zrobienia mu zdjęcia. Kawałek dalej było widać drugi, no to pstryk. Miałem jeszcze trochę czasu i w oddali zauważyłem trzeci motocykl. Podchodzę, pstrykam zdjęcie, a właścicielka motocykla siedziała na ławce. Po chwili rozmowy okazało się, że przed chwilą miała małą kraksę. Szybko pobiegłem do domu po moto i po Instaxa, co żeby upamiętnić jej pierwszy szlif w pamiątkowym zdjęciu. No i oto tu jestem.
To co, robimy fotkę? <laughs>
Ale case'a na Instaxa to ty masz dobrego.
Specjalnie taki, co żeby ludzie, wiesz, <laughs> im więcej komentarzy dają, nawet obrażając, że różowy czy coś, to zasięgi.
To najlepszy sposób.
Tym lepiej, no. Zasięg się liczy.
No. Stajesz obok?
Nie wiem, czy chcę. To daj w kasku.
Będzie pamiątka.
Ja kocham motory.
Pamiątka do końca życia.
Pani mi powie jedną rzecz.
Co tam?
Czy ten motor zamyka liczb?
Że co?
Czy zamyka liczb?
Nie, jeszcze.
Jeszcze nie.
Nie.
Mój kolega ma dwunastoletni, to jedenaście.
Też mam takiego.
Tak? Ja czekam, aż mi ukradnie.
I też na motocyklu.
Ale jeszcze nie ukradnie.
Miłego dnia życzę.
<laughs> Miłego.
Ale zdjęcie będzie.
Incepcja.
Dobra, jest jeden plus tej spółki.
Kawałek plastiku pani przykleił do naszego auta.
Muszę przykleić to.
O!
To pierwszy szlif?
Tak. No, niestety.
Tak?
Jak to jak motocyklistów zawsze pierwszy.
Już z głowy chociaż, nie?
Nie, nie, no tak się zawsze dzieliło. No, ci, którzy już leżeli albo będą leżeć.
Tak jak moja pierwsza kolizja i zawsze się tylko modliłam, żeby nie z motocyklistą, nie?
No to przykro mi bardzo. Ale akurat...
Zawsze, zawsze taką sprawę mówiłam, że jak ja, ja do motocykliści zawsze sprawdzam, bo to czasami wyprzedzają, czy czasami sprawdzam coś w lusterkach. I mówię, zawsze tylko, żeby nie z motocyklistą, mówię, mogę być z autem, to jest motocyklistą. No i to dzisiaj patrzę pani.
Na szczęście, no, no co no powiem.
dwanaście lat jeżdżę i ani razu się nie wywróciłem, ale dwa tygodnie temu ćwiczyłem jazdę na motocyklu na placu.
Widziałam, tak.
No i się przewróciłem. <laughs> Ucząc się.
A ja wyjeżdżałem z bramy i w sąsiada płot. Na, na sąsiedzie płocie się <laughs> zatrzymałem, nowym płocie.
<laughs>
Zrobiłem najdroższy płot świata, to
No, pod pewnie drogi wyszedł.
nie, no mogę to znaczy, to, e, zrobię to z C.
A, to niedawno.
No tydzień temu to.
A. A tu co ci się stało?
Tu? Teraz w sensie?
No, teraz.
Ja jecha, pani jechała po prawej stronie. Ja jechałam prosto na lewym pasie, no i pani nie wiedziała, że to są dwa pasy, więc skręciła z prawego tutaj w tą uliczkę. No i jep.
Oho.
No. Ale no, też pas mnie uratował tyle do widzenia.
No, no, no.
Więc nic jej się szczególnego nie stało. Tylko łokcia przywaliłam trochę.
A to już miałaś?
Nie, nie, to wszystko mi poszło. Nie, tutaj wyciągnęliśmy, bo to było całe wszystko wbite i rozwalone lusterko, a ten wyciągnęliśmy, bo chcę go posklejać, wiesz, żeby jakoś dojechać na chatę.
A. No, no, no.
Bo to było wszystko w środku.
<laughs> O, masakra.
No i rejestracja dziś. Ja czekałam, że teraz...
<laughs> Ja nie odpadnie, jeszcze na jednym się trzyma.
Jak to? <laughs> Jeszcze tak.
Albo w ogóle ją odczep, po co ci?
W sumie?
<laughs>
Ale to za miastem, wiesz.
Ja mam licznik cały czas zaklejony. W sumie nie wiem, ile jeżdżę.
Co?
No mam zaklejony.
Serio?
No.
Co ty gadasz? A czemu tak?
E, łatwiej jest zakleić licznik niż montować i, i tuszować.
A.
<laughs>
Au, coś wykminił, bez...
Co?
On sobie licznik zakrywa, niż zamiast zakrywać w kamerce. I... Ale żeś wy...
Ale wykminione!
No!
Wiesz I Q!
Ja jeszcze za... gapię od ciebie kiedyś tam.
Dużo, dużo szybciej, wiesz, wrzucać filmik bez tego, bez blurowania.
Tak, bo ja właśnie zawsze się zastanawiałam, jak się bluruje, bo to jest dość ciężkie, jak widziałam jakieś tam toki.
No. A tak to przyklejone. <laughs>
I co zrobiłeś zdjęcie?
Dawaj, wstawaj przy motorze, wszystkim robić zdjęcia, to ja teraz tutaj zrobię.
Ja nie wyjściowo, tak na zdrabkę.
Pokaż rękę. O, mamy.
<laughs>
To ładnie. Nie słyszę.
Proszę. <laughs>
To pierwszy stycznia. Dobra, są plusy.
Lepszej pamiątki mieć nie mogłaś dziś. <laughs>
Jest chociaż trochę lepiej. Tak, jest mi trochę milej, bo kurwa to wszystko. Teraz dodam na nic.
To co? Powodzenia. Ja idę dziecko usypiać.
Dziękuję bardzo.
On specjalnie przyjechał.
<laughs> Na razie.
Na razie.
No nie, no mam pamiątkę pierwszym.
Poczekaj, jeszcze rolka będzie. <laughs> Jasne.
Też na razie oznaczę.
Narka.
Na razie.